Witajcie ponownie w mojej kuchni. Jeśli zostały Ci ziemniaki z obiadu, pokażę Ci, jak zrobić chrupiące i pyszne krokiety z białym serem i ziemniakami. Zapraszam Cię na film, a oto lista produktów. Jeśli masz kilogram ugotowanych ziemniaków, to super. Jeśli nie, to musimy je ugotować. Ziemniaki gotujemy, a na małej patelni podsmażamy jedną cebulę pokrojoną w kostkę. Cebulka i ziemniaki już gotowe, zostawiłam do ostudzenia, a teraz zabieramy się za pyszne ciasto naleśnikowe, które sprawi, że Twoje krokiety nigdy się nie rozwalą. Do wysokiej miski przelewamy 600 ml mleka i 480 ml wody gazowanej. I dodajemy 50 ml oleju, a następnie 3 całe jajka. Wszystko dokładnie mieszamy przy pomocy trzepaczki lub możemy użyć miksera. Następnie solimy ciasto, około pół łyżeczki soli. Dodajemy 380 g mąki i wszystko cały czas mieszamy, aby nie powstały grudki. Ciasto już gotowe. Ciasto na krokiety powinno być bardziej płynne niż ciasto na naleśniki na słodko. Zostawiamy ciasto na jakieś 5 minut, żeby sobie chwilę odpoczęło. A w tym czasie przygotujemy farsz. Do ugotowanych i przestudzonych ziemniaków dodajemy pół kilograma twarogu, najlepiej tłustego lub półtłustego, przestudzoną cebulę. Doprawiamy solą i pieprzem do smaku. I wszystko ugniatamy tłuczkiem do ziemniaków. Farsz mamy już gotowy, teraz zabieramy się za smażenie naleśników. Na dobrze rozgrzaną patelnię wylewamy porcję ciasta i smażymy z obu stron. Naleśniki już gotowe, teraz zabieramy się za składanie krokietów. Na naleśnika wykładam około 2 łyżek farszu i zwijamy je właśnie w ten sposób, jaki widzicie. Ciasto jest bardzo elastyczne, więc naleśniki nam się nie rozwalą i nie popękają.
Naleśniki z farszem już przygotowane, więc teraz zabieramy się za panierowanie. Najpierw obtaczamy w jajku, a następnie w bułce tartej. Tak przygotowane krokiety smażymy na rozgrzanym tłuszczu z obu stron, aż będą złociste. I mamy już gotowe, pyszne, chrupiące krokiety z ziemniakami i białym serem. Ja Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne moje przepisy i życzę smacznego oraz zapraszam do subskrypcji kanału.